Jesteśmy w trakcie, w uczelni, w realizacji bardzo ważnego wydarzenia dla uczelni, którym będzie wprowadzenie Planu Równości Płci. Celem Planu Równości Płci jest przede wszystkim zapobieganie dyskryminacji ze względu na płeć. To jest główne założenie. To założenie ma obejmować 5 głównych obszarów wskazanych przez Komisję Europejską, które to obszary mają mieć określone cele i zadania, tak aby wpisały się w strategię Planu Równości Płci realizowanym na uczelni w ciągu najbliższych lat. Jest to plan ogromnie ważny dla uczelni. Posiadanie takiego planu jest warunkiem formalnym do ubiegania się o źródła finansowania w ramach Komisji Europejskiej i ogłaszanych przez nią konkursów w ramach Horyzont Europa.
Tym dobrze wiemy, że są duże różnice między ludźmi, tak jak są różnice między kobietami i mężczyznami. Ale chodzi o to, żeby te różnice nie były pretekstem do zachowań dyskryminacyjnych i tutaj jest duże pole do edukacji, to znaczy przedstawienia pracownikom, studentom tych zagadnień, tych zachowań, które mogą być traktowane jako dyskryminacyjne.
Jako pracownik uniwersytetu jestem zarówno matką, jestem nauczycielem akademickim, jestem lekarzem klinicystą i wiem, że czasami jest nam bardzo trudno pogodzić te role. Wspierające środowisko, zarówno w obrębie rodziny, jak i zakładu pracy, to jest to, czego na pewno potrzebujemy. I nad tym będziemy pracować.
Uniwersytet jako kolegium, grupa osób stanowiąca wspólnotę. Tutaj szczególnie te kwestie równości powinniśmy mieć na uwadze, ponieważ one są immanentnym elementem istnienia w ogóle takiej społeczności, więc równość płci w tym zakresie też powinna stanowić dla nas taki problem, nad którym się szczególnie pochylamy.
Ja myślę, że to pojęcie takiej, no, że te równości i pewnych należytych proporcji w życiu zawodowym i w życiu osobistym również, bo pamiętamy o tym, że kobiety mają dużo więcej zadań w życiu przede wszystkim <laughs> osobistym i to bardzo szanujemy, natomiast cieszę się, że będziemy tego bardzo pilnować i wydaje mi się, że no, nasza uczelnia jest przykładem raczej dobrych kierunków i dobrych praktyk w tym obszarze.